Duch gór i korzeń mandragory. Dawno temu żył pewien oberżysta w Sosnówce. Przyjął do siebie dwoje osieroconych dzieci. Oczywiście musiały pomagać mu w domu, ale wypełniały wszystkie prace chętnie i były z całego serca wdzięczne swemu dobroczyńcy. Pewnego ciepłego, czerwcowego wieczoru cała gospoda pełna była gości. Jakiś stary kaleka opowiadał najpierw o swoich przeżyciach wojennych, a potem zaczął opowiadać przeróżne historie z gór i o wszechmocnym ich władcy. Wszyscy nadstawili uszu. Na przykład, ciągnął gawędziarz, kto ma chęć i odwagę, powinien w noc świętojańską udać się do ogrodu Ducha Gór i tam zebrać kilka korzeni mandragory, która tam właśnie rośnie. To zapewniłoby mu powodzenie na całe życie. Powinien to jednak być człowiek czysty i niewinny jak sierota. Słyszeli to również Witek i Eliza, podopieczni karczmarza. Chłopcu natychmiast przemknęło przez myśl. Co by było, gdybym pojutrze w noc świętojańską poszedł tam w górę i przyniósł kilka korzeni mandragory? Mnie i mojej siostrze mogłoby się wtedy wieść dobrze, a naszemu dobroczyńcy moglibyśmy się sowicie odwdzięczyć za to, co nam ofiarował. Nie rzekł jednak nikomu ani słowa i wieczorem w Wigilię Świętego Jana wymknął się potajemnie z domu i podążył drogą w góry. Wędrówka była bardzo przyjemna. Gwiazdy świeciły, księżyc błyszczał na niebie, a lekki wiatr poruszał stare jodły i czasem zaskrzeczał jakiś nocny ptak. Witek szedł dalej, coraz wyżej. W końcu dotarł do ogrodu Ducha Gór. Ależ tu wysoko było wspaniale! Kwitły tysiące kwiatów i unosił się słodki ich zapach. Naraz zza bloku skalnego leżącego na łące wyszedł wysoki starzec z długą, srebrzystą brodą. Witek podszedł doń i rzekł: Czy pozwolilibyście, panie, bym wyrwał sobie dwa korzonki mandragory? Srebrzystobrody spojrzał na chłopca przyjaźnie i zapytał: A dlaczego akurat dwa? Jeden dla mojej siostry, a drugi dla mnie, odparł Witek, ponieważ słyszałem, że przynoszą szczęście. Nie chcemy być dłużej ciężarem dla naszego dobrego opiekuna i gdyby wiodło nam się rzeczywiście dobrze, moglibyśmy mu się odwdzięczyć za to, co dla nas uczynił. Naraz wyraz olśnienia przemknął po obliczu starca. Pochylił się i narwał całe naręcze kwiatów upragnionej przez chłopca rośliny i podał ją Witkowi.
Chłopiec wielce uradowany podziękował mu. Wielka była radość w domu, kiedy zobaczono go powracającego zdrowego i rześkiego, z rękami i kieszeniami pełnymi kwiatów. Musiał teraz wszystko dokładnie opowiedzieć. Następnego ranka wszystkie liście i kwiaty delikatnego bukietu zamieniły się w czyste złoto. Gospodarz sprzedał je kupcowi. Otrzymane zań pieniądze przechował dla rodzeństwa, a kiedy oboje podrośli, uchodzili za najbogatszych ludzi we wsi. Witek długo nie zapomniał tego, co przeżył tam, wysoko na górskiej łące, w ogrodzie Ducha Gór. I był mu za to dozgonnie wdzięczny.